Cześć widzowie, spotykamy się znowu na Halloween, tym razem spóźnione, ale szczere. Jestem teraz z moimi zajebiście fajnymi urwisami i będzie teraz współzawodnictwo w robieniu lampek dyniowych na Halloween. Więc możemy za chwilę zaczynać. Jest ze mną Karol i...
Siema.
No ja no.
No wiadomo, że ty. Dobra, słuchajcie. Czy wolicie przy świetle, czy
Obojętnie.
Obojętnie.
obojętnie?
<clears throat> No, ale po ciemku lepiej, nie?
Lepiej po ciemku? Dobra. No więc tu są dwie dynie. Jedna, druga dynia. I z tych dyń trzeba zrobić lampki halloweenowe. Szczerze mówiąc, ja za bardzo nie wiem, jak się te lampki robi. Chociaż widziałem nieraz, jak te lampki są już zrobione. Oni chyba też nie umieją robić, więc popróbują. Więc robimy zawody w robieniu lampek halloweenowych.
Czy ty umiesz wbić?
Nie, robię sobie wzorek.
No, tylko ostrożnie z nożami, żeby się nie skaleczyć. Bez pośpiechu, mamy czas. Nie robimy tego na czas, tylko robimy po prostu
I chyba lepiej na świetle, nie?
Ta, weź jednak włącz światło.
Weź lepiej jednak włącz światło.
światło, oczywiście. Tak, tak będzie bezpiecznie. Dobra, więc jeden i drugi próbują zrobić lampki halloweenowe.
A cię rozkurwię, śmieciu.
Nie mają żadnego doświadczenia w tym, żadnej wiedzy, jak to się robi, ja też nie. I zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Okay. Jest tak. Karol próbuje tu.
No.
Poczekaj, przestawię ten kompocik, żeby nie wylał się. Może tu. Kompocik nam został z obiadu, a ty już skończyłeś, Karolek. Dobra. No jak wychodzi? Jak wychodzi?
Patrz to.
Aha. A, okej.
Super gwiazda, nie? Dobra, nie, ja robię coś prostszego.
No. No, Karol sobie jakoś tam radzi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No bo Karol to jest pedał.
Kim jesteś pedał?
Nie wyzywajcie się, spokojnie.
No właśnie, cicho.
<laughs> Co mi z tego wyjdzie?
A cię rozwalam.
Pamiętasz, Karol, jak 2 lata temu byłeś jeszcze taki trochę mały i robiliśmy taką dynię, pamiętasz? Taką lampkę.
Robiliśmy, robiliśmy.
No robiliśmy, tak.
A cię rozwalam, Karol.
Nawet coś tam z tego wyszło, ale potem się okazało, że nie tak się dynie robi, ale dobra. Trzeba próbować.
Nie wiem, jak się to wyjmie.
Ja też właśnie nie wiem, jak to się robi.
Bo
A w ogóle jak się to wtedy wyjmuje?
tu musisz chyba, wydaje mi się, podważyć, ale weź ten nóż, który nie jest ostry, o. I tobie też dam, proszę.
Ja to lepiej zabiorę. O. I czymś takim można podważać i rzeczywiście. No, no. Ostrożnie, ostrożnie.
Stary, mi to nie chce wyjść.
No bo się skitu.
Ostrożnie, ostrożnie.
O, kurwa.
A może to trzeba w ogóle pod spodem wyciąć dno.
Pa! A, S? Wyciąłem.
Może wyciąć dno trzeba pod spodem, co?
No całe, najlepiej miąższ by trzeba było ten.
Słucham?
Najlepiej całe miąższ by w ogóle było ten.
No chyba tak trzeba zrobić. To wywalać ten miąższ, on jest niepotrzebny, bo to ma być z tego lampka, a nie zupa.
Chuj ty! Dobra. Ja ci rozwalam Karol, nie?
Tobie jak idzie? Dobrze.
Karol to nie może powstać w tej rywalizacji.
O, no, no. No, o, dobrze. Podważasz to. Może tym.
Pa, idealny trójkąt, no.
Aha.
Łatwiutko. Haha.
Ty, rzeczywiście oczy wyszły.
S.
Dobrze, brawo.
Dobra, teraz czekaj, czekaj. Jak ja mogę to?
Brawo, brawo.
No jakoś tak.
Jak ci nóż złamie, to ci odkupię, nie bój się.
Mam noży dużo, więc nie musisz odkupywać niczego. Bez stresu, spokojnie.
Trzeba tak zrobić, żeby było lepiej.
Mhm. No, dobra, dobra. No i słusznie, słusznie.
Pachnie trupem.
Mhm. No całkiem nieźle. Już oczy zrobiłeś. Więc wydaje mi się, że trzeba będzie pod spodem wyciąć taki krążek i wyjąć z wewnątrz miąższ.
No to good.
Ale mówię, no, ja nie jestem w tym ekspertem, za bardzo się na tym nie znam. No wiecie, prawdę mówiąc, to można było sprawdzić instrukcję albo na YouTubie obejrzeć tych, co robią takie rzeczy, ale przyznaję uczciwie, nie chciało nam się.
GG.
Więc chłopaki działają na zasadzie prób i błędów. Co? <laughs> Dobrze. Fajnie to wygląda, tylko ten miąższ, ten miąższ.
Ja mam takie oko. O.
O, jakie oko, ale wielkie.
<laughs> Nie mogę. Czekaj, czekaj. Ale dziach. O kurde, ale się po tym klei. Ja pierdzielę.
No, trochę się klei.
Ale zajebiste oko, potwierdzam.
Jajecznik, nie.
No, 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 no.
Weź, Karol, usuń gierkę, no.
Sam usuń gier.
I'm too good, I'm too good. Oh. Puszczam stąd śmieć. Serio, to jest totalna deklasacja Karola, no Karol nie ma poważnie.
Jakie ząbki wyszły.
Pytam.
Jezu, kolejne oko robić, Jezu.
No.
Takie jedno, takie drugie.
Jakie duże. A gdzie będzie uśmiech w takim razie? No, a tu będzie, okej.
Nie będzie mego.
No jaka uśmiechnięta. No, no.
Nie mam mu tak określenia.
No, no, fajnie wygląda.
Stary, teraz ten miłość trzeba wyciągnąć.
No. Podejrzewam, że od spodu. Chyba trzeba po prostu wyciąć, tak. Tylko jeszcze raz. Proszę ostrożnie z tymi nożami.
Ach, to nie jest takie proste.
Bo tobie jak Karol idzie?
Drugie oko robię, nie?
Aha. W jakim skupieniu Karolek pracuje. Dobrze, dobrze.
Przynieś mi łyżkę.
Łyżkę?
Tak.
Dobra, to ja ustawię kamerę. I przynoszę już łyżkę. No ta łyżka się na pewno przyda.
Stary, czy te kasuje, co nie? Karol, ja mam lepiej
Proszę, takie dwie łyżeczki. Nie za duże, nie za małe, jak sam raz.
Drugie oko zaliczone.
Już?
Pokaż.
O.
Tylko trochę takie będzie dynia zadowolona.
Aha.
Widzisz?
No to co?
Ale tylko...
A teraz uśmieszek.
Kurde, zapomniałem się uśmiechów robi. Weź na uśmiech zrób.
No to ty masz robić.
Serio zapomniałem.
Karolek, ty masz robić.
Właśnie, Karol, nie masz Karol.
No.
No właśnie.
Pod spodem uśmieszek. Dobra.
Dobra, pierdolę.
Ten kompocik zaraz może przestanie go.
Jezus, jaka to jest twarda.
Jak ty ten uśmiech zrobiłeś?
Jakoś zrobiłem, no po prostu po skosie.
Twarda to dynia, co?
No. To jak?
Ale bym ci ją wyżarł.
No co, aż tak apetycznie wygląda?
No.
No co ty?
Patrz to.
To stare dynie są. Chyba niezbyt świeże. Lepiej ich nie jeść.
A jestem dobry. Taki jestem pomysłowy, jest mara.
Tylko ostrożnie z tym nożem. Zwłaszcza z tym, bo on jest ostry.
Dobra.
No Karolek robi uśmieszek. No. Już 9 minut nagrywamy.
Spoko.
Ale luz, nie ma pośpiechu.
Teraz czekaj, może jakoś tam.
I tak w ogóle, gdyby ktoś nie wiedział, to Halloween, All Hallow, coś tam. To jest takie święto pochodzenia szkockiego, celtyckiego, kiedy to witano okres zimny, ciemny, zebrano resztę żniw, resztę plonów i przygotowywali się na zimę, a w tamtych czasach zima to była bardzo trudna do przetrwania, dlatego że wiadomo, nie mieli ogrzewania centralnego i tak dalej.
Gdzie jest mój kontakt? Parę.
No i, słucham?
Wyciągnąłem.
O!
Widzisz, jaki ze mnie kozak?
I rozbebeszyłeś dynię. No. No.
Ale pachnie.
Tobie idzie też trochę, no, trochę wolniej, ale kreatywnie, dobrze, dobrze. I słuchajcie, no i wtedy rozpalano ogniska, bo wierzono, że zmarli wtedy przychodzą do świata żywych, aby po prostu odwiedzić ich domostwa i te ognie palono po to, aby oświetlić duchom zmarłych, oświetlić im drogę. No to ładnie. Już miąższu prawie nie ma. Sprzątaniem się nie przejmujcie, ja wszystko posprzątam później.
A to się klei.
No trochę.
Jak to jest męczące, Jezus. Już mnie ręce bolą.
Nie spodziewaliście się tego, co?
Nie.
Kiedyś, pamiętasz, Karol, jak 2 lata temu robiliśmy z jednej dużej dyni taką lampę, to w środek był miękki.
No.
Więc może te dynie są jakieś, nie wiem.
Niedojrzałe.
Może tak. Albo karłowate, albo stare jakieś. Może niedojrzałe, trudno powiedzieć.
Dobra, teraz trzeba tylko tutaj to jakoś wydobyć.
W jakim skupieniu, w jakim milczeniu.
Trzeba zdeklasować przeciwnika.
No tak.
Jakiegoś Karola. Pa.
No ładnie.
Nie no, Karol nie ma szans, no Karol jest za słaby.
Nie jest słaby, tylko ma po prostu mniejsze doświadczenie.
Jego ja mam większe. A mnie stara ręka boli.
O, jaka czacha z tego wyszła. Może sobie chwilę odpocznie, możemy zapauzować i zrobić sobie kilka minut odpoczynku.
Nie, bo jeszcze się powoli kończy.
No dobra. A ty jak tam?
Git, git.
No robisz trochę inną tą dynię, ale dobra. Fajnie to wygląda. Może zrobię trochę pauzy, żeby widzów nie znudzić, co? Czy...
No dobra, no dobra, dobra.
Dobra, robię pauzę i zobaczymy za chwilę efekty tego, jakie wyjdą.
To coś jara w środku.
Co?
Chyba się coś jara.
Jara się w środku? Pewnie się jara, ale nie przejmuj się, w razie czego zgasimy.
Jara.
Dobra, masz to. Ale stara bomba.
No, poczekaj, zgaś światło, Karol.
Ogień. Ale ogień.
No, wygląda fajnie. Wygląda fajnie, rzeczywiście.
Jak to pierwszy raz? Spoko.
No pewnie, że tak. Brawo, Ernest. A tobie, Karol, jak idzie?
Jeszcze to muszę dziurkę zrobić, nie?
Jeszcze trochę. Dobra, okej. Spoko. A ty rób dalej.
Ja się zmęczyłem przy tym. Takie teraz ręce mam.
No odpocznij. No tak, Ernest odpoczywa. A Karolek dalej <laughs> robi dynię.
5 lat później,
No i o co tam chodzi, Karol?
że... Dobra, nieważne, nie?
Nieważne.
Nie, nieważne.
Ale dasz radę?
Dam, spoko.
Fajnie.
Taki agent.
No.
Latach.
Nagrywam. Jak tam ci się udało? Pokaż.
Dobrze, po 5 latach.
No nie.
Tylko inaczej.
5 minut robiłeś.
Jakie 5?
No. No inaczej to wygląda, szczerze mówiąc. Poczekaj. Przestawię to tu, o. I tą lampę Ernesta.
Ja widzę, że...
No całkiem fajnie wyglądają, przyznaję.
No moja jest gołtem. Moja gołtem.
Mhm.
Nie, bo moja była.
Dobrze wygląda.
Moja są lepsze.
Siadajcie sobie tam, żeby zrobić wam zdjęcie. Usiądźcie tam. Dobra. Może na miniaturkę. Siadaj, Karolek.
O, Karolek.
Siadaj, siadaj obok Ernesta. No i sobie robimy focie.
No jak się czujesz po przegranej?
No dobrze, a ty?
Ja właśnie dostałem kurwa 1 000 000 złotych, bo dostałem pierdol. Na linie.
Sam dostałeś mi. Ja dostałem 5 minut. Ty dostałeś. Idź, idź.
Stary, ty masz ty oczy kurwa.
No ale zobacz, gdzie ty. No, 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 widzisz.
No, lepiej to wygląda niż to twoje.
No ale to jest...
Dobra. Ważne, liczą się dobre chęci. Intencja się liczy. A czasami coś nie wyjdzie, nie szkodzi.
Następnym razem nie dawaj Karol. O kurwa, jara się ty.
O.
Gdzieś dym leciał.
I, serio? Dym leci? No to spoko.
Następnym razem nie dawaj Karolowi robienia dym.
No bez kitu.
Nauczysz się. Będzie dobrze. No to w takim razie widzowie do zobaczenia.
O, jest dalej?
I się widzimy na kolejnym odcinku. Może nawet jeszcze dzisiaj.
Dobra, otwieraj to. Pokaż się ra. No dobra, nie da się.
Pożegnajcie widzów.
Siema.
Siema.